Jak muszę usiąść na kibelku, się muszę tak podtrzymywać z dwóch stron. No dużo jest miejsca na nogi, dużo. Budzę się rano, a chłop mówi, zabieram cię do Łeby. Mówię, no dobra, no to jedziemy. Bardzo często pytacie mnie o to serum pod oczy. Ono jest z Eveline, z witaminą C. Ja kocham je za to, jaką ma formułę. Uważam, że wszystkie sera i kremy pod oczy powinny być właśnie w takiej formie.
Chcesz tutaj kawkę, moja królowo?
Nie, dziękuję, kochanie. Ta maska do włosów to też jest cudo. Nie wiem, czy to się czyta K osiemnaście czy K osiemnaście. Ja oczywiście jako Grażynka najpierw czytam jako K osiemnaście. Właśnie widzę, że mi się kończy. Nic tak nie ujarzmia moich spuszonych włosów jak to. A uwierzcie, że moje mają dużą tendencję do puszenia się i mega mnie to wkurza. I ostatnia polecajka, moja tipsiara mi poleciła, bo jak widzicie, ścięłam sobie paznokcie na zero, żeby uciec z hybrydowego więzienia. To jest serum i do paznokci, i do skórek wokół paznokci. I kupiłam je na Allegro, jakby co. Napiję się jeszcze tej kawusie, co mi jaśnie pan zrobił. I idziemy do sklepu, żeby kupić coś na śniadanie. Yo, yo, yo.
E, how much is your outfit?
Nie wiem.
Torebka jakaś podjebunda.
Eee, co ty mówisz? To jest oryginalna, to jest vintage.
Bluza, nie wiem. Niunia niezła. Czapka. Czapka dziesięć tysięcy chyba.
dziesięć złotych ona akurat z Vinted. <laughs> Wieczorem idziemy jeszcze do znajomych, oni mają kotka, także musimy kupić jakąś zabawkę. W zoologicznym nie było żadnych ładnych, tutaj też nie wygląda, jakby były. Chciałabym ładną kupić. O Jezu, a takie coś? Nie. To może jakąś wędkę po prostu. Martin ma takie u dziadków.
No tak ma firma, to weź też.
Ona się nie, nie bawi. No to są kulki, myszki, kulki ze sznurkiem. No koty lubią takie rzeczy. Bierzemy. Jezu, ja nie mogę kucnąć, aż mam tak spięte czwórki. Jak muszę usiąść na kibelku, się muszę tak podtrzymywać z dwóch stron. Sześć wystarczy, czy wziąć razy dwa?
Nie wiem, pokaż jajka.
Mam jeszcze cztery w domu. Jezu, a czemu ono jest takie wykupione całe? No to najtańsze.
Czy mamy resztkę masła w domu? Na jajecznicę powinno starczyć.
Tak? Jesteś przekonany.
Nie.
Zobacz, tutaj też jest taki Lactose, czy nie taki?
Może być.
Tak, lactose?
Tak.
Nie ma lepszego chyba. O, patrz, jeszcze tu jest. Eee, hiszpańska mini kostki. Ubolewaliśmy w Hiszpanii, że u nas nie ma takiej, o, szyneczki do jajecznicy tak drobno pokrojonej i okazało się, że jednak jest. Mam nadzieję, że będzie tak samo dobra.
Posoliłeś? Tak? Też bardzo dobra. Może nie są to hiszpańskie jajka wysiadywane na słońcu, ale są od szczęśliwej kury. Dobra, jedziemy do tej Łeby. Jako że mam metr sześćdziesiąt, to tutaj mam taki lifehack na chowanie za długich spodni w but, żeby sobie ich ciągle nie przydeptywać.
O, ten sobie.
Martensy? Nie no, zgrzejesz się. Nie jest aż tak zimno, skarbie. Jest teraz... Jest piętnaście stopni, ty jesteś za ciepło ubrany.
Dobra, najwyżej zdejmę kurtkę. Chcę nie ubierać martensów?
Nie no, co ty. O Jezu. Strasznie mnie bolą. Jaśnie panu będzie niby za gorąco, a mi za zimno, więc wzięłam tutaj jeszcze t-shircik. Okazuje się, że w ogóle jedziemy na zlot lekarzy motocyklistów. Nie jesteśmy ani lekarzami, ani motocyklistami.
Nie musisz tego mówić. Może ja jestem lekarzem?
Ty nie jesteś lekarzem, kochanie.
A może jestem?
Ty ukrywasz przede mną bycie lekarzem?
Tak.
Mi się wydaje, że ja w Łebie ostatnio to byłam jak miałam chyba z dziewięć lat, a właściwie byłam wtedy pod Łebą, bo pojechałam na jakieś kolonie, co pani z matematyki organizowała ode mnie ze szkoły i musieliśmy w ogóle dochodzić codziennie do Łeby, jakiś kawał drogi i nie mieliśmy barierki na balkonie. I rodzice przyjechali do mnie odwiedzić mnie z Maksiutkiem, dlatego że byli gdzieś tam na wakacjach obok i Maksiutek wychodził na ten balkon i ja się bałam o niego. Ale nie spadł, to był mądry piesek.
To mądry pies.
Mądry pieseczek. Tęsknię za Maksiutkiem. Mamy roboczą furę. Mega ładowność, mega uciąg. Można jechać do amerykańskiego supermarketu totalnie. Zaopatrzyliśmy się w napoje na drogę. Ciekawe, jaką będę miała wróżbę. Dzięki. Jaśnie pan pytał mnie, czy chcę jechać malowniczą trasą, czy taką normalną, szybką i wybrałam malowniczą i to jest właśnie ona. Ale kupił mi Fastusia chyba w prezencie, więc wybaczam mu tę trasę. I do biura mnie zabrał swojego. Jaki poważny człowiek ma swoje biuro, w ogóle sam siedzi. A ja to na open space muszę, widzisz. A ty byś nie miał komu opowiadać ciekawostek.
Ja się cieszę.
Się cieszysz, żebyś nie miał opowiadać komu?
No.
Słuchajcie, w naszym związku to ja jestem od mówienia. A ja się pan od słuchania. Panie Darku, możemy prosić?
Chyba nie możemy.
Nie.
Uuu, dziewięć dziewięć siedem. Idzie. Auto umyte, jedziemy dalej malowniczą trasą. No jest tutaj po prostu przepięknie. Kochanie, dziękuję Ci, że Ty mi tak pokazujesz takie zakątki świata.
Nie ma problemu. To jest Wejherowo.
O, tutaj już faktycznie malowniczo. Kiedyś moja mama miała taką A-klasę, wiesz? Ona nie przechodziła testu łosia, bo miała te pierwsze, pierwsze totalnie.
Tak. Ja wiem, wiem.
Czarno widzę ten zlot motocyklistów, lekarzy, beber.
A mam coś powiedzieć?
No, no fajnie by było, jakbyś mi odpowiedział, wiesz, no bo tak rozmawiamy. Aż włączyłam sobie grzanie pupczana po prostu, bo tutaj jest taki mróz. Dobrze, że wzięłam tego long sleeve'a, bo bym mega zmarzła. No nie wygląda najlepiej ta pogoda, wiesz?
Że będą robić konkurs na Miss Mokrego Bębna, na Mistera Mokrego Bębna.
A co to jest bęben?
Dziodowy brzuch.
No ale co myślisz, że lekarze mają takie brzuchy?
Nie no pewnie.
Faktycznie to jest zlot, to jest już dwudziesty zlot motocyklowy lekarzy i sympatyków. Są motocykle, więcej motocykli, lekarzy jakoś nie widać. A to jestem ja na zlocie motocyklistów i lekarzy, sympatyków. Tam są chyba lekarze.
Chyba tak.
Niektórzy faktycznie mają bębny, ale nie będzie zawodów mistera mokrego bębna, bo nie pada tutaj. Fajny, markowy. Ten też. Jedyne, co tu jest fajne, to ten jamnik. Cudowny. Chciałabym przyznać, że nie wszyscy są źli, niektórzy są mega spoko, a żony doktorowe i panie lekarki są mega super i ze wszystkimi się zaprzyjaźniłam i mówiłam im, żeby jadły prażynki, bo mają super figury. I powiedziały, że super im się czas ze mną spędzało.
Mm.
Weszłam tutaj w rolę przedstawicielki handlowej, zaraz sprzedam wszystkie samochody. Jak chcecie kupić albo wynająć kampera, to piszcie. Albo dzwońcie. Bagażnik może nie za duży, ale stetoskop wejdzie, więc wszystko jest okej, wszystko gra. Jacek mnie tu wpuścił do swojego B M W X jeden, mi pokazuje.
To jest ci włączę.
Fajnie, co?
To jest takie dla biednych.
<laughs> No dużo jest miejsca na nogi, dużo.
I, i, a X trójka to kosztuje sto tysięcy więcej. I w dupie tam X trójka.
Na mnie stać. Super się z Jackiem gadało, ale no niestety musimy wrócić do domu, dlatego że jesteśmy poumawiani. Miałam nadzieję na jakiegoś schabowego albo devolajka tutaj w Łebie, ale nie udało się, także na głodnego jedziemy. Pewnie będzie trzeba zahaczyć o Maka. Chociaż może zjemy pizzę wieczorem poza deską serów i wędlin.
Kto wie. Szczęście mieli ci lekarze, bo teraz znowu pada. Nie dotrwam głodowo do Gdańska, że zjeżdżamy tutaj do K F C. Nie wiem, czy istnieją jeszcze Bismarty, dlatego że ja raczej nie jadam w K F C. No ale przekonamy się. Idziemy do drive-thru, czy wchodzimy?
Nie no, trochę.
Okej. O, zobacz, teraz jest ekstra trio. A, a, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czy?
Ja nawet nie wiem, co to są za burgery. Ale mi się podoba to za dziesięć złotych.
Tak nie będzie wyglądało, kochanie.
Aha. Ale w sensie, że podobał mi się ten zestaw taki. O, tu są też pizza Twisters, patrz.
O.
Nie, ale ja chcę ten zestaw za dziesięć złotych z tego ekstra trio. Chociaż może, kurde, to pizza... Nie, pizza Twistera nie chcę.
Ja tego nigdy nie jadłem, więc dobiorę.
Pizza z Twistera?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie bierzesz?
Biorę, no bo nigdy nie jadłem tego.
A. To ja też chcę pizza Twister pepperoni.
To będzie dwa razy pizza Twister pepperoni. Pepsi Max, bo jestem na diecie. Isuzu. Isuzu.
Udało mi się ustawić tak telefon, żebym miała dwie ręce wolne. Czekam na mojego pizza rollsa.
Nie, chciałem już zjeść.
Ja też, no strasznie się wleką, przecież nawet nie mają gości, no. no.
Ale K F C zawsze się wlekło.
Tak? No McDonald's to właściwie jesteś przy tym okienku, już masz jedzenie.
Tak. Ciach, ciach. Ciach.
Oni w ogóle mają chyba priorytet na drive'a.
Myślisz, że mam ustawiony?
Tak, myślę, że tak.
Priority boarding?
Trzeba byłoby zapytać kogoś, kto pracuje w Macu.
Mm, super. Dzięki.
Fantastico. Trzeba zobaczyć, który jest z dodatkowym serem. Dodatkowy ser. Proszę.
Dziękuję. Chciałem, że będzie lepsza.
Nie. Te frytki akurat są dość miękkie, ale kiedyś w kewce były fatalne frytki. Później się poprawiły. Te małe są takie chrupiące nawet.
Mega słabe.
Wygląda to tak. Mój ser nawet nie jest roztopiony.
No. Mega słabizna.
Nie polecamy. Weszliśmy dosłownie na chwilę do domu, żeby zabrać tutaj zabaweczki i wędliny do deski wędlin. W ogóle one wyglądają, kochanie, totalnie jak hiszpańskie, a nie jak z Auchana. Ja zakładam też kurtkę niestety, bo jest zimno. I lecimy bawić się z kotkiem. Całkiem to był intensywny dzień. Ja lubię tak sobie, wiecie, w ciągu dnia usiąść na chwilę na kanapie i odsapnąć. Teraz nie mieliśmy możliwości na to, ale wieczorem wrócimy, położymy się w łóżeczku, poglądamy serialik. Teraz się pobawimy z kotkiem, będzie mega cool. Masz światło jeszcze tutaj w tej gablocie?
No, ale to ja pójdę popilnować kota.
No ty myślisz, że co, że gablota jest ten?
Ja pierdzielę. To jest taka kolekcja.
Jest, ona się świeci w nocy, nie?
Hedwiga?
A, nie, nie, tak, jeden z tych eliksirków, to, to jest fluorescencyjny.
Jezu, cudowne. Ja kocham Hedwigę. Ale tu przygotowane pięknie.
O, czekaj, tylko zabiorę to, bo to jest świąteczne.
Nie no, dobrze. <laughs> Tam prezenty też macie świąteczne koło telewizora?
E, to jest na dzień mamy.
O! Cześć, rybko! Jaki jestem piękny. Majki!
Będziesz ładnie wyglądać, to zostaniesz gwiazdą internetu.
Zobacz, jaki ty jesteś piękny. Kto to wyszedł zza kanapy? No cudo, cudo jesteś.
Szybciej niż zwykle.
To pokazuje wszystkie swoje kocie wdzięki.
To byś miał jajca, co? To byś wywalił je tak teraz po wszystkim.
Ale nie masz. No jesteś genialny, powiem ci naprawdę. Więc ogółem byliśmy na tym zlocie lekarzy motocyklistów. No i tam ci lekarze byli w stanie wskazując na spożycie substancji. No na początku to byli jeszcze w miarę ogarnięci, ale już później im dalej w las, tym gorzej.
Im dalej, tym
I ja pod koniec zaprzyjaźniłam się z panem o imieniu Jacek. Jacek miał z osiemdziesiąt lat <laughs> i był lekarzem motocyklistą. I Jacek myślał, że ja sprzedaję tam samochody. Więc mówi mi, opowiadaj mi o tym samochodzie wszystko. Więc ja mu w ogóle wszystko opowiedziałam, co wiedziałam. I on mówi, a jesteś pewna? Ja na przykład nie byłam, a mówię tak, to pewno, tak jest.
Tak nic nie będzie pamiętał.
Jacek i tak by nie pamiętał, dokładnie. No i później, i później on mówi, że ja mam iść z nim obejrzeć jego samochód.
mogłaś mu sprzedać faktycznie.
Ja mówię, no dobra, to idę. I pokazuje mi, że ma B M W X jeden i mówi, wsiadaj. Ja mówię, no ale ja wiem, jak wygląda to X jeden w środku. Wsiadaj, w takim jeszcze nigdy nie siedziałaś. Mówię, siedziałam ostatnio nawet. <laughs> No ale mój kazał mi usiąść. Ja wsiadam i on mówi, no i co, fajne, co? Ja mówię, no tak, fajne. Mówi, chodź, usiądź z tyłu, zobacz, ile miejsca jest na nogi. <laughs> Ja siadam. Potem siedzę, wiecie, z nim i coś tam mówi, że no, że miał gdzieś jechać z żoną, ale nie. A ja mówię, co, nie żyje. <laughs> Ale żyła. Ale on powiedział, że no nie, no niestety żyje.
Plot twist żyje.
Chłop miał w ogóle rejestrację Jacor na tym B M W. Miał syna w ogóle rocznik siedem siedem, więc wiecie, on naprawdę był między siedemdziesiątką a osiemdziesiątką ten,
No siłą rzeczy.
No.
ten koleś. I on zachwycony był mną po prostu.
A jakaś sensowna specjalizacja chociaż?
Wiesz co, nie wiem, bo nie był w stanie <laughs> mówić o tym.
Nie pamięta nawet.
No, ale nie.
Jacek był super.
Jacek był super. Naprawdę był mega super. Szczególnie, że ja już byłam, to już było pod koniec, ja już chciałam jechać do domu, już trochę wymarzłam.
Weszło.
I Jacek nagle, Jacek nagle mnie zagadał i
Przyjemny akcent na zakończenie.
Jacek super.
okazało się, że było spoko. Co ty robisz, jak ja się drapię po nosie, nagrywasz mnie? Nie spodziewałam się, że będziemy aż tak społeczni i że tak późno będziemy wracać do domu, ale tym razem nam się udało. Było mega super. Pa.